Patostreamer w tarapatach? Czyżby kawiak poszedł siedzieć?
Sprawą patostreamera oficjalnie zainteresowała się policja. Pokażę wam dzisiaj, jak gość został zaatakowany siekierą, shota jak podawał psu alkohol, jak wygląda jego typowe ogłoszenie z OLX, jak ten cymbał sam poszedł się sprzedać na policję. Dodatkowo przegadamy aferki po ostatniej konfie Fejmu, Tromba odwalił manianę i zaspał na program na kanale sportowym, a na koniec zerkniemy na ciekawe wydarzenia z największego YouTube'owego eventu. Zacznijmy od ostatniej konferencji Fejmu, bo wyjątkowo na każdym z paneli mieliśmy jakiś młyn. Wydarzyło się nawet legendarne spotkanie Wardęgi i Jacka Murańskiego, które nie obyło się bez afery, ale więcej o tym za chwilę. Bo pierwsza część konferencji skupiła się głównie na konflikcie między hejterem a
To tego może już nie będę oglądał, nie? Bo oglądaliśmy konfę.
ten temat i było to takie co najmniej niesmaczne. Karta walki jest całkiem ciekawa, szczególnie po ostatniej konferencji, więc pokażę wam dzisiaj moje typy na BetClicku. To tylko moje przewidywania i nie muszą się znaleźć na waszych kuponach i przypominam, że można grać od 18 roku życia. W trakcie rejestracji możecie użyć mojego kodu promocyjnego, czyli KONOPSKY, gdzie uzyskacie zwrot stawki w formie freebetu do 200 zł, gdy wasz pierwszy kupon okaże się przegrany. Szczegóły macie w linku oraz przypiętym komentarzu na dole. Marcoń versus Hater, może tym razem Nathan mnie nie zawiedzie, więc ostatni raz na niego <laughs> zaryzykuję. Szeja versus Dominika. Dominika niby trochę przymasowała, umie się bić, kurs jest atrakcyjny, ale zagram bezpiecznie na Szeję. Wrzosek versus Szeligaj. Tutaj mamy jeden zasadniczy problem, bo wiadomo, że Wrzosek jest lepszy, ma większe umiejętności i doświadczenie, ale tak samo lepszy był Arab, aż go Szeliga w końcu trafił jednym celnym strzałem. Powiedzmy, że potrwa to ponad półtora rundy. Tak samo bym zrobił z Zajem i Franiem oraz Alberciarzem i Tyburskim. Zadyma versus
<laughs> To widzę, że chłop tutaj bardzo dużo zaryzykował.
Tybori. Myślę, że Zadymka go zagada swoim niezrozumiałym monologiem i wygra tą walkę. Filipek versus Fabiański. Wydaje mi się, że Filipek zgasi mu światło. Widać było na pierwszej walce, że Fabiański nie ma psychy do walk w oktagonie i myślę, że po mocniejszych ciosach znowu złoży się jak japoński taboret. Nowaczkiewicz Karaś, jako już jest to boks, a Nowaczkiewicz dobry jest w MMA i parterze, to myślę, że Karaś go zagryzie i wykończy swoim żelaznym tlenem. Pamiętajcie o moim kodzie KONOPSKY, który da wam free
Nie no, stary, chłop nie umie betować. Chłop jeszcze stawia jakiś kurs 1,20, kurwa. Po co to stawiać w ogóle? No. Wszystko po kursie leci?
do 200 zł bez dodatkowych warunków obrotu.
No.
Wszystkie potrzebne linki macie w opisie i przy
Pokaż swój. Spokojnie, spokojnie, człowieczku, misiu. Spokojnie. No, spokojnie, wszystko będzie na Instagramku z kodem Nitro, a nie z jakimś Konopskim. Chłopie.
przypiętym komentarzu. Wczoraj w Stanach odbył się jeden z największych eventów dla twórców internetowych, czyli organizowana od 14 lat ceremonia nagród Streamy Awards.
Na spokojnie.
Nagrody
To kurwa w chuj, w chuj ważne, bo nigdy o tym nie słyszałem.